Jak sprzedać naszą wiedzę online, albo w ogóle jak zbudować biznes online oparty o naszą wiedzę i nasze doświadczenie. I żyjemy tak naprawdę w czasach, gdzie możemy spakować to, co wiemy, to, co umiemy, nasze doświadczenie, co, co tak naprawdę przeżyliśmy do tej pory i sprzedać ją w różnych formach. I w tym filmie pokażę Tobie kilka form, tak naprawdę wszystkie możliwe formy, jakie są dostępne z mojego punktu widzenia. I wiesz co, wyobraź sobie, że tak naprawdę urodziliśmy się sto czy dwieście lat temu, gdzie nie mieliśmy takich możliwości na rozwijanie się, na dzielenie się wiedzą czy doświadczeniem, które zdobyliśmy, czy budowaniem firmy, dzięki czemu możemy tak naprawdę dotrzeć do milionów ludzi na całym świecie. I dzisiaj mamy taką możliwość i internet umożliwił to tak naprawdę, że możemy dotrzeć do, do milionów, setek milionów ludzi na całym świecie i możemy to zrobić tak naprawdę, aby suplementować nasz dochód w naszej firmie, czy jeżeli jesteśmy w jakimś zawodzie, w pracy i mamy wiedzę, doświadczenie, którym się możemy podzielić, ale również już w dzisiejszych czasach jesteśmy w stanie zbudować cały, cały biznes tak naprawdę oparty właśnie o naszą wiedzę i o nasze mm, doświadczenie. I ja osobiście nie jestem fanem sprzedaży samej czystej wiedzy. Dlaczego? Ponieważ uważam, że wiedza, jako sama wiedza, informacja nie da tak naprawdę rezultatów, za które my tak naprawdę płacimy, kupując jakąkolwiek informację w postaci na przykład kursu. Za to uwielbiam sprzedawać procesy, które dają przewidywalne rezultaty, ponieważ procesy są tak naprawdę produktami cyfrowymi i wsparciem mentorskim, dzięki czemu przede wszystkim klienci płacą o wiele więcej niż za kursy z informacjami, ale my jesteśmy w stanie się bardziej zaangażować w ich procesy i pomóc im osiągnąć rezultat, po który do nas przyszli. No i jaka jest różnica między informacją a procesem? Proces to wiedza i doświadczenie, informacja, tak, ta, ta sama informacja, ale one są poukładane w konkretną, przewidywalną metodologię, która ma dać konkretne, namacalne, fizyczne lub emocjonalne rezultaty. Na przykład nie sprzedamy diety, listy posiłków czy planu treningowego za kilka tysięcy złotych. Ale jeżeli weźmiemy tą dietę, weźmiemy ten plan treningowy i ułożymy to w kompleksowy plan działania na następne dziewięćdziesiąt dni, dzięki czemu ja zdobędę sześciopak, to w tym momencie jesteśmy w stanie zapłacić za taką transformację kilka tysięcy złotych. No i umówmy się, nikt z nas nie chce chodzić na siłownię, nie chcemy jeść kurczaka z ryżem, nie chcemy pić trzech litrów wody dziennie, ale chcemy mieć sześciopak. I tak naprawdę, jeżeli mamy zapłacić na, pe, trenerowi personalnemu, nie wiem, dwa, trzy, cztery, pięć tysięcy złotych za współpracę, zapłacimy, ponieważ jego metodologia jest w stanie dać nam rezultat, którego my tak naprawdę pragniemy. No i w tym przypadku na przykład może być właśnie ten sześciopak. Czyli podsumowując, płacimy za transformację, a nie za informację. I transformacje są o wiele bardziej wartościowe, dzięki czemu nasze produkty mogą być droższe, a nasz produkt będzie droższy, jeśli rezultat który obiecujemy będzie jak najszybszy, jak najłatwiejszy dla naszych klientów i jak najbardziej przewidywalny. A taką wisienką na torcie jest to, że im więcej klient nam płaci, tym bardziej angażuje się w proces, tym lepsze rezultaty ma, tym większą satysfakcję my mamy z współpracy z takimi klientami. Ale aby to zrobić, potrzebujemy znać naszych klientów lepiej niż ktokolwiek inny. I większość osób, które startuje w biznesach online, tworzą awatar albo tak zwany profil klienta na podstawie swoich doświadczeń, swojego punktu widzenia lub tego, co wyczyta w internecie, na blogach, na forach, tak, na jakichś opiniach na Amazonie. I ja osobiście uważam, że to jest błąd, bo my próbujemy wytworzyć profil klienta na podstawie naszego punktu widzenia, kiedy my już przeszliśmy tą transformację, a nie na podstawie punktu widzenia naszych klientów. I musimy zrozumieć, że nasze postrzeganie bardzo często jest błędne. I dam Tobie przykład tak naprawdę z, z pierwszej ręki. Jedna z naszych klientek, która zaczęła z nami pracować, e, chciała pomagać kobietom z traumami. Chciała im pomóc tak naprawdę puścić energię związaną z traumami z dzieciństwa. No i w teorii, jeżeli by się przyczepiła te, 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 tego pomysłu, mogłaby mieć ofertę, gdzie mówi, że pomagam kobietom odpuścić traumy z dzieciństwa, na przykład. Kiedy zaczęła się tak naprawdę dowiadywać i prowadzić rozmowy i wywiady z potencjalnymi osobami, które mogły być jej klientkami, okazało się, że te kobiety faktycznie miały historie, sytuacje z dzieciństwa, które wpływały na ich stan emocjonalny dzisiaj, ale żadna z tych osób nie nazwała tego traumą. Po prostu nie chciały się identyfikować, nie chciały identyfikować tego doświadczenia, tego wydarzenia z dzieciństwa jako trauma. I w tym momencie ta jedna tak naprawdę informacja pozwoliła nam stworzyć ofertę z punktu widzenia naszego klienta i nie używać słowa trauma, bo w momencie, kiedy byśmy użyli słowo trauma, nasi potencjalnie idealni klienci przeczytaliby naszą ofertę i powiedzieli, to nie dla mnie, bo ja nie przeżyłam traumy. Prawda jest, że przeżyły doświadczenia, które możemy nazwać jako trauma, ale one się z tą traumą nie identyfikują. Mam nadzieję, że to ma sens i tak naprawdę są trzy pytania, na które musimy sobie odpowiedzieć yy, na tak, jeżeli chcemy się w ogóle zastanawiać nad zbudowaniem własnego biznesu online poprzez tworzenie transformacji mniejszych lub większych dla naszych klientów. I pierwszym pytaniem jest, czy rozwiązuje palący problem? Drugim pytaniem jest, czy są w stanie zapłacić za rozwiązanie tego problemu? Oraz trzecie pytanie jest, czy łatwo jest ich znaleźć online. I jesteśmy w stanie odpowiedzieć na te pytania na etapie poszukiwania osób, na etapie robienia wywiadów. Nie musimy od razu budować strony internetowej, nie musimy budować lejków, nie musimy pisać codziennie postów na naszych mediach społecznościowych, nie musimy robić rolek i relacji i tak dalej, bo tak naprawdę nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy, czy to, co chcemy oferować, w ogóle się sprzeda i w ogóle to jest coś, czego ludzie tak naprawdę pragną i chcą.
I tak naprawdę na etapie wywiadów jesteśmy w stanie zweryfikować, czy ten problem, o którym myślimy, że chcemy rozwiązać, jest faktycznie palący, czy są w stanie zapłacić i czy jesteśmy w stanie ich znaleźć online. I w momencie, kiedy te, na te trzy pytania odpowiemy tak, w tym momencie my mam, mam, mam podstawę sądzić, że, że nasz biznes po prostu ma potencjał, aby się rozwinąć do ogromnych rozmiarów. I tak naprawdę podczas tych wywiadów, kiedy rozmawiamy z naszymi klientami, musimy tak naprawdę zrozumieć i poznać, jakie problemy oni mają, jak oni postrzegają te problemy, bo tylko dlatego, że możemy nazwać, że mają problem, musimy zrozumieć, jak oni postrzegają problem, czyli jak oni widzą, że ten problem wpływa na nich i tak naprawdę, co najważniejsze, jak te problemy wpływają na ich emocje. I musimy być bardzo w tym specyficzni, ponieważ e, powiedzenie, że nasi klienci są sfrustrowani swoim problemem, jest niewystarczające. Musimy wejść bardzo specyficznie. I dam Ci przykład tak naprawdę jednej naszej klientki Martyny, która zaczęła robić wywiady z kobietami, które e, przeżywają to, co Martyna już sobie przeżyła i przerobiła i osiągnęła rezultat. I to są kobiety, które czują się samotnie i rozbite w związkach i zastanawiają się nad odejściem od swojego partnera. I to słowo rozbite tak naprawdę pojawiło się w osiemdziesięciu procentach wywiadów u Martyny. I tak naprawdę to jest coś, na co byśmy w ogóle nie zwrócili uwagi, nie wpadlibyśmy w ogóle na to, ale przez to, że porozmawialiśmy z naszymi potencjalnymi, idealnymi klientami i to słowo się pojawiało non-stop, czyli samotnie i roz-, czują się samotne i rozbite, w tym momencie jesteśmy w stanie tworzyć ofertę pod naszych klientów, nazywając dokładnie ich problem i jak one się czują z tym problemem. I oprócz tego chcemy się dowiedzieć, co chcą osiągnąć i jak chcą się czuć tak naprawdę, kiedy już osiągną ten rezultat. I dopiero kiedy tak naprawdę mamy te informacje zebrane od naszych klientów i znowu nie z naszego punktu widzenia, tylko z punktu widzenia właśnie osób, które ma, mieliby tak naprawdę nam zapłacić za cokolwiek, i mamy trzy razy tak na te, na te pytania, czy są w stanie zapłacić za, za, za transformację, czy to są palące problemy i czy jesteśmy w stanie ich znaleźć online, możemy myśleć nad spakowaniem naszej wiedzy, naszego doświadczenia w produkt cyfrowy. Ja tak naprawdę widzę sześć sposobów na spakowanie swojej wiedzy oraz cztery metody sprzedaży tej wiedzy. No i pierwszym sposobem jest tak naprawdę proces grupowy. Większość transformacji, które nasi klienci chcą i które ch-, ch-, pragną przejść, można je ułożyć w proces grupowy. Kolejnym krokiem tak naprawdę może być proces jeden na jeden, czyli tak zwany consulting, czyli znowu to jest proces nakierowany na konkretny rezultat, tak samo jak proces grupowy. I prawda jest taka, że zazwyczaj ten proces jeden na jeden jest suplementacją procesu grupowego. Czyli tak naprawdę klient jest w stanie zapłacić nam o wiele więcej za to, że chce mieć na przykład do nas dostęp jeden na jeden raz w tygodniu przez jakiś określony czas, ale również ma dostęp do tego procesu grupowego, czyli po-, poukładanego procesu krok po kroku do osiągnięcia, do osiągnięcia pewnego rezultatu oraz wsparcie mentorskie w postaci właśnie spotkań grupowych na, na, na Zoom.
E, są też tak zwane procesy hybrydowe i to są procesy tak naprawdę, które pojawiają się bardzo często wśród osób, które pracują z energią i mają procesy w swoich transformacjach, które wymagają od nich pracy jeden na jeden z klientami. I proces hybrydowy to jest taki proces, gdzie część tego programu coachingowego, programu trans-, transformacji jest zautomatyzowany, nagrany, gdzie klienci przechodzą ten proces we własnym zakresie, gdzie po prostu mówimy osobom, co mają robić krok po kroku, a oprócz tego spotykamy się z tymi klientami jeden na jeden raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, w zależności od potrzeb, aby tą transformację uzyskać. I osobiście uważam, że większość biznesów możemy zbudować w ten sposób. Są pewne nisze, są pewne tak naprawdę problemy, gdzie procesy grupowe za kilka tysięcy złotych, za kilkanaście, za kilkadziesiąt tysięcy złotych mogą nie zadziałać i w tym momencie wchodzą tutaj tak naprawdę kursy i e-booki. I znowu moje zalecenie to tworzenie kursów i e-booków nie poprzez przekazywanie informacji, ale przez tworzenie procesu aplikacji, która prowadzi ich krok po kroku do konkretnego rezultatu. Kolejnym, piątym tak naprawdę modelem sprzedaży może być książka napisana, czyli możemy napisać fizyczną książkę, która znowu jest poukładana jako, jako, jako fizyczny, jako, jako proces y, transformacji i do tej książki możemy dograć również kurs i sprzedawać to jako pakiet, dzięki czemu jest tak naprawdę dodana wartość do książki, dzięki czemu tą książkę możemy sprzedawać za kilkaset złotych, czy nawet za, za tysiąc, tysiąc pięćset, dwa tysiące złotych. I ostatnią metodą, którą my widzimy tak naprawdę jako, jako świetny model biznesowy, to są modele subskrypcji, tak? Czyli my na przykład mamy w naszej akademii klub, czyli to jest taka niskocenowa oferta za sto złotych miesięcznie, gdzie dajemy naszym studentom dwa spotkania w miesiącu. Te spotkania są nagrywane, więc my budujemy bibliotekę szkoleń, które są dostępne w tym klubie, więc ten klub staje się coraz bardziej wartościowy, ale również możemy tworzyć subskrypcje na, na maile, na podcasty, na, tak jak mówiłem, na szkolenia, więc tak naprawdę kreatywność tak ogranicza nas tak naprawdę przed tym, co chcemy dać w tym modelu subskrypcji naszym klientom. I tak samo jeżeli jesteś osobą, która pracuje w network marketingu i ma pewne produkty, to też można użyć poprzez zastanowienie się, jak te produkty rozwiązują pewien specyficzny problem. I tak naprawdę można ułożyć program transformacji, gdzie te produkty są niezbędne do osiągnięcia tego konkretnego rezultatu. I dam Ci przykład naszej klientki Ani, która jest w jednej z firm network marketingu i sprzedaje produkty, które pomagają odmładzać skórę i uzdrawiać ciało, dzięki czemu ona stworzyła ofertę, gdzie pomaga kobietom odmłodzić wygląd po czterdziestce.
Przez to, że Ania sama już jest w wieku po czterdziestce i, i wygląda na osiemnaście lat, dzięki stosowaniu tych produktów, ona sama jest tak naprawdę marką osobistą tego, co ona robi i ona stworzyła program coachingowy tak naprawdę, gdzie pomaga kobietom em, przejść tą transformację i, i, i poprawić wygląd y, fizyczny, jeżeli chodzi o skórę i, i ciało. Produkty są częścią tej transformacji, a wartością dodaną tak naprawdę jest możliwość odzyskania kosztu inwestycji w ten program poprzez promowanie tego program, programu dalej, czyli już wchodzimy tak naprawdę w strukturę networku. Kluczem tak naprawdę na zbudowanie biznesu, który będzie funkcjonował przez następne kilka lat, jest stworzenie produktów i procesów, które dają faktyczną wartość i rezultat, tak jak powiedziałem, albo namacalny, fizyczny, albo emocjonalny. I w moim programie tak naprawdę wykonujemy tą całą pracę dowiadywania się o profilu klienta, dowiadywania się, kto jest takim na, naprawdę naszym klientem już na samym początku, zanim zrobimy stronę, zanim uruchomimy reklamy, zanim stworzymy jakiekolwiek produkty, programy, kursy. Nie będziemy pisać żadnych postów, żadnych relacji robić na, na Instagramie, na Facebooku, no bo jeśli nie zweryfikujemy tak naprawdę naszego pomysłu na samym początku, że faktycznie rozwiązujemy palący problem, że faktycznie nam za, za, za to zapłacą i że faktycznie jesteśmy w stanie ich znaleźć online, no nie ma sensu robić niczego innego. I w tym momencie, kiedy już wiemy, że mamy coś, co możemy sprzedać i to pomoże grupie odbiorców z konkretnymi problemami, musimy odpowiedzieć sobie na jedno pytanie, jak chcemy to sprzedać. I znowu, programy transformacji sprzedaje się inaczej niż kursy za kilkaset złotych, subskrypcje się sprzedaje również inaczej niż, niż te dwie pozostałe opcje. Dlatego musimy się zastanowić, jaki będzie najlepszy sposób dotarcia do naszych idealnych klientów z problemami, które teraz obecnie mają. I to może być sprzedaż samemu przez webinar z linka tak naprawdę na zaproszenie na rozmowę jeden na jeden, gdzie będziemy oferować nasz program transformacji. I to jest tak naprawdę świetne właśnie przy programach, które kosztują kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy złotych. E, możemy zatrudnić sprzedawców do zrobienia tego, czyli zazwyczaj ja zawsze polecam, my zawsze polecamy tak naprawdę e, pracować z klientami, którzy już przeszli przez tą transformację, którą oferujecie i którzy chcą z wami pracować, bo czują, że faktycznie macie produkt, program, który pomaga innym ludziom e, i można po prostu ich zatrudnić na, na podstawie e, procenta od sprzedaży, gdzie po prostu te osoby są w stanie za nas sprzedawać, przez co też zarobią fajne pieniądze. Jeżeli chodzi o kursy, książki, e-booki, no to możemy próbować to sprzedać automatycznie z lejka, z webinaru, z filmu, z jakichś wyzwań nagranych. Jedyne, co cię tak naprawdę ogranicza, to zrozumienie, kto jest twoim klientem i co spowoduje, że on tak naprawdę od ciebie cokolwiek kupi. I jak widzisz, tak naprawdę ja uwielbiam systematyzować podejmowanie decyzji w biznesie, uwielbiam upraszczać tak naprawdę Opcje, które mamy. Ja zawsze wspominam, że tak naprawdę mamy cztery opcje, jeśli chodzi o budowanie naszego biznesu online. Możemy to zrobić sami poprzez szukanie na YouTubie, na Google, w książkach, szukanie informacji, jak to możemy zrobić sami. Możemy zapłacić za kurs, gdzie ktoś nam pokaże, jak to mamy zrobić, lub zapłacić za program mentorski, gdzie ktoś poprowadzi nas za rękę krok po kroku do stworzenia tak naprawdę tego produktu cyfrowego. Trzecią opcją jest, że możemy zapłacić komuś, żeby ktoś to za nas zrobił, a czwartą opcją jest nie robić w ogóle. Mam nadzieję, że dostałeś wartość w tym filmie i tak naprawdę pomogłem Ci usystematyzować i uprościć sposób planowania budowania Twojego biznesu online. Jeżeli chcesz naszej pomocy przy zbudowaniu Twojego programu eksperckiego, Twojego biznesu eksperckiego, możesz się umówić z nami na rozmowę. A poza tym zapraszam Cię do zasubskrybowania tego kanału i co, i widzimy się w następnym filmie.